Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić moją pewną refleksją na temat snów. No jeśli sny, no to oczywiście kojarzy nam się to z Zygmuntem Freudem, który chyba jako pierwszy próbował racjonalnie wytłumaczyć to zjawisko, bez odwoływania się do duchów, do Boga, do bytów nadprzyrodzonych. No i rzeczywiście wiele naszych snów jakby jest dowodem na to, że ta jego teoria jest prawidłowa, no bo rzeczywiście niektóre nasze sny są realizacjami naszych ukrytych pragnień, takich czasami zwierzęcych, których nie dopuszczamy do naszej świadomości w ciągu dnia. Wiele snów jest próbą poradzenia sobie z jakimiś naszymi lękami, traumami. Wiele snów jest sposobem na rozwiązanie pewnych problemów nagromadzonych w ciągu dnia. To by wszystko jakby potwierdzało, że Zygmunt Freud miał rację, że w tych snach, autorem w zasadzie tych snów jest podświadomość. Ona tam dochodzi do głosu. Nasze ja jest wyłączone wtedy, superego też jakby nie ma wstępu do naszych snów. No i w zasadzie wiele snów dałoby się wytłumaczyć w oparciu właśnie o tę teorię Freuda. Natomiast nie wszystkie. Są takie sny, które są zupełnie bez sensu i nie wnoszą żadnej jakby wartości w rozwój naszego umysłu, naszej duszy, naszego ja. Po prostu są trywialne, banalne, o niczym, że tak powiem. Są też sny, które nas zaskakują. Ich fabuła nas zaskakuje, co byłoby trudne do wytłumaczenia, jeśli weźmiemy pod uwagę, że to podświadomość jest autorką właśnie tych snów, czyli ona sama układa fabułę i sama jest nią zaskoczona. No trochę jest to sytuacja dziwna, która stawia znak zapytania pod tą teorią Freuda, no bo jeśli idę o zmierzchu ciemnym lasem i zza drzewa wyłania się upiór, którego się nie spodziewałem, jestem zaskoczony. Myślałem, że to będzie zwykły, fajny spacer, a tu nagle jakiś upiór się za drzewa wyłania. Jestem po pierwsze zaskoczony, po drugie trochę przestraszony tą sytuacją. Nie wiem, o co chodzi, skąd się wziął i o co mu chodzi, czego chce. Więc pytanie, jak to w zasadzie można by było wytłumaczyć w oparciu o tą teorię Freuda? Że podświadomość sama wymyśla sobie taki scenariusz, wie, że ten upiór jest tam za tym drzewem konkretnym, a potem sama jest zaskoczona, że on tam rzeczywiście jest. Sama tworzy jego kształt, osobowość, charakter, a później sama się boi tego, co wymyśliła. No jest to taka jedna z sytuacji, która sprawiła, że zacząłem się nad tym zastanawiać i raczej jestem zdania, że należy szukać jakiegoś innego wytłumaczenia marzeń sennych. No niektórzy tutaj mówią, że to jest jakaś nadświadomość, że to jest głos wszechświata, głos może Boga. Natomiast też nie do każdego snu by to pasowało. Nie, zupełnie byłoby to wytłumaczenie takie bezsensowne w przypadku niektórych scenariuszy. Ja sam nie wiem, co o tym myśleć, natomiast mam dużą wątpliwość, czy w tym wypadku Freud miał rację. Oczywiście Zygmunt Freud to jest postać, którą bardzo cenię. Był znakomitym filozofem, psychologiem, no i przede wszystkim ikoną popkultury. Wpłynął w zasadzie na wszystkie dziedziny życia społecznego, więc wielki człowiek, zawsze go będę cenił. Natomiast no, uważam, że jego teoria snów nie do końca tłumaczy różne zjawiska zachodzące w tej naszej podświadomości i trzeba szukać jakiegoś innego wytłumaczenia.